Siema! Z tej strony Inwalida i dzisiaj gram Gragasem na topie klasycznego. Pierwsza gra sezonu, także Gragas. A dlaczego jeszcze Gragas? No bo mam dużo do gadania, a nie chce mi się skupiać nad tym, co robię, po prostu przetestuję nowe, przetestuję nowe itemy, okej, okej. Więc tak, zacznijmy od tego, że jestem w jakimś turnieju. Tak, jestem. Troszeczkę tam dziwnie było napisane, że szykujcie się na transmisję czy coś, mordo. Ja nie będę nic transmitować teraz, zaufaj mi. Ale zagrałem już trochę gier, chyba z dwadzieścia i tutaj mogę się spytać, jak byście woleli. Czy zrobić taką mega kompilację za trzy tygodnie z tych wszystkich gier, jeśli mi starczy miejsca na dysku, czy po prostu wrzucać tutaj na przykład co drugi dzień gierkę z aren sobie jak pykam, bo pewnie i tak będę grał. Yy, może tak być łatwiej. Dobra, przejdźmy może do innej informacji, bo to, dobra, to się da ugrać. Ogólnie może zauważyłeś, że nie było we wtorek filmu, a we wtorek zawsze jest film. Yy, ty w ogóle Hail of Blades Viego. Jest na to powód, dlaczego nie było filmu we wtorek. E, otóż w niedzielę e, miałem niemały wypadek, tak to można nazwać. Sytuacja była taka, że grałem w ping-ponga, nie? Ping-pong, wiesz, ding-dong, nie pojedziesz tą windą, taka gierka. Czekaj, bo mnie to bydle już chce połkować. Grałem w ping-ponga i, no jak to ci powiedzieć, noga się pode mną ugięła, nie? Ugięła się pode mną noga, się przewróciłem. Tak myślę, dobra, nie? E, pierwszy instynkt, podniosę się, patrzę na dół, nie podniosę się. Człowieku, mam kolano po drugiej stronie, po prostu się nie podniosę. I tak, dobra, no. Kiedyś miałem bardzo podobny wypadek, opowiadałem o nim nawet na wideo kiedyś, więc jeśli tam kiedyś oglądałeś, to pewnie jesteś świadom, że coś takiego miało kiedyś miejsce. Więc mówię, no dobra, mam trochę przerypane y, z tą sytuacją, że no nie jest to nic fajnego, i od razu wiedziałem. Y, Więc no od razu byłem troszeczkę zniesmaczony, ale dobra, no już przestańmy o tym y, płakać. Zacznę tak. Wzywana jest karetka. Karetka, ziomek na dyspozytorni mówi, że nie przyjadą karetką, ponieważ to nie jest nic zagrażające życiu. No to myślę sobie, dobra, no najwyraźniej nie zasłużyłem sobie, nie? Te podatki, wszystko, useless, nie? Nie zasłużyłem na karetkę, więc jakiś ziomek, któremu dziękuję, randomowy, wziął mnie samochodem. Eee, w ogóle nie byłem też w swoim mieście, <laughs> więc pojechałem na jakiś S O R nie wiadomo gdzie. No i dobra, dobra, nieważne. Później na tym sorze, tak nie wiem, przyjechałem o trzynastej może? Może o trzynastej, nie jestem pewien, e, ale przyjęli mnie koło dwudziestej. siedem godzin czekałem, żeby mnie przyjęli. Mm, troszeczkę kolejna z nie... Dziękuję dla tak zwanego Zaka, że czekał ze mną, respekt, ale no... siedem godzin trochę dużo, nie? Jak na e, osobę, która nie może wstać.
Powiem tak... Yy... Dobra, dobra, mówię, no przyjęli mnie chociaż, chociaż mnie przyjęli. E, więc <laughs> wchodzę po tych siedmiu godzinach i po siedmiu godzinach ziomek taki, no nie wiem, czy zmęczony, czy zniesoczony, mówi tak, no, zwichnięta, nie? Ja tak mówię, no, no wiesz pan, no, może zwichnięta, ja nie jestem, to pan jest lekarzem, nie? On mówi, tak, tak, zwichnięta. <laughs> I niech pan jutro jedzie do szpitala rano. I tak mówię, kurna, czekałem siedem godzin, żeby się dowiedzieć, że jutro do szpitala mam jechać. No i, o kurna, ja nie mam jak wrócić za bardzo, więc po prostu przyjeżdża po mnie z rodziny yy, na drugi koniec, dobra, może nie drugi koniec, no tak, da, to nie, nie tak blisko, trochę trzeba było podjechać, żeby mnie odebrać, no bo nie wiem jak wrócić, chyba że jakąś, nie wiem, taksówką i bym zapłacił milion złotych, ale to raczej nie wchodziło w grę. Yy, co jak wróciłem na tą powiedzmy północ, czy tam może trochę wcześniej, to siódma rano, wstaję, wstawanko, yy, bolcik i jedziemy na, so, na szpital, nie? Jadę na szpital, yy, w szpitalu oczywiście tak, <laughs> w recepcji, bo to na CITO dostałem, nie, że na teraz y, przyjęty mam zostać, no to mówię, dobra, to przyjmą mnie, nie, tam usiądę, może poczekam chwilę, ale mnie przyjmą, nie, no to do recepcji oni mówią, że w październiku, a to <laughs> ja pierdolę. Jest maj i ja nie mogę stanąć na jedną nogę, no to, no dobra, ja, ja dosłownie myślałem, że ja się tam popłaczę, nie? No to do października, nie? I no to oczywiście chryja była robiona, że no, no nie, no nie w październiku, nie? Przepraszam bardzo, ale nie w październiku. W październiku tego nie będzie. Wtedy już będę pewnie zdrowy, pewnie już za dwa tygodnie będę mógł w miarę chodzić, tak zrozumiałem, ale to później. Więc sytuacja wyglądała tak, że była robiona chryja i tak, żeby iść tam do jakiegoś budynku na oddział, znaczy pojechać, bo tam no chodzić nie mogłem za bardzo, wtedy mega mi noga spuchła przez noc i no żeby po prostu... Co jest? Nie bij. Ty. No i... <clears throat> Było tak powiedziane, żeby żeby tam podjechać i no na drugie piętro coś tam, coś tam. No to jest to drugie piętro, siema, siema i ziomki mówią, nie no, mamy już dzisiaj dużo jakby ludzi, jakby to, to jest oddział, tutaj nie przyjmujemy takich rzeczy, to nie zagraża życiu, to, to nie przyjmujemy, możecie sobie skargę złożyć. No to kolejna fajna sytuacja, dosłownie jestem, byłem taki zadowolony, szczególnie wiesz, no na wózku, no bo wstać nie mogłem, przecież o kulach też nie, nie miałem kul, no to nie mogłem chodzić, nic. No to dobra, no to nara, nie? Idę znowu do recepcji, jest, yy, że siema, je, tak nie jest. No to dobra, dobra, no to tego. Yy, do gabinetu lekarza ortopedycznego. Bez kolejki, bez kolejki. Co mnie pinguje? Spokojnie. Do gabinetu ortopedycznego bez kolejki. No to dobra, no. Będzie idzione. Zostało idzione. Mm, co on robi? I tam y, info jest, że no nie, no nie, tutaj, tutaj nie przyjmą.
Tutaj nie przyjmą, bo już jest wystarczająco ludzi ee, do przyjęcia i on nie ma zamiaru przyjmować ani jednej osoby więcej, nie? No to fajnie i okazuje się, że pojechałem na szpital z y, CITO wypisem, żeby mnie przyjęli i nigdzie mnie nie chcą przyjąć. Więc jeśli płacisz podatki albo jeszcze nie płacisz, to pamiętaj, że idzie to naprawdę na szczytny cel, żebyś nigdzie nie mógł się dostać i no skończyło się na tym, że po prostu po znajomości do prywatnego lekarza poszedłem i tam mi ziomek od razu powiedział, że no, no jakby, bo ogólnie to nie jest pierwszy raz, nie? Już coś takiego podobnego miałem, teraz jest trochę lżej, że to tylko chyba zwichnięcie jest, więc yy, spoko, żyję, żyję, filmy będą, nie? Nie musisz się martwić. I sytuacja, w ogóle nowy item kupiłem, yy, jeśli to kogoś interesuje, nie wiem, nowy sezon. Eee, co ci ja mówiłem? Aha, że no do prywatnego ziomek od razu tam powiedział co i jak, tam zrobił szybki taki mini zabieg, żeby e, fajniej się chodziło i szczerze mówiąc, dosłownie nie wiem ile to zajęło, siedem minut może i ja normalnie mogłem na tą nogę chodzić, nie? Wyobrażasz sobie? Wystarczyło siedem minut i no teraz normalnie, jakby mam unieruchomioną ją, że jest w takiej ortezie, nie? No normalnie mogę sobie chodzić bez problemu, tylko troszeczkę sztywniejsza jest. Po prostu musi odpocząć, nie? Musi odpocząć z tego, co ja zrozumiałem. Nie jestem lekarzem, ja tylko mówię to, co zrozumiałem od innego jakiegoś lekarzyka. Weź mnie nie zjadaj. O, umarłem, żegnaj świecie. Jest tu dżungler czy coś? No dobra, więc no mówię, ja, ja się nie znam ani trochę, ja tylko powtarzam to, co mi jest mówione. O kurna, szwa. O kurna, szwa, dobra, nieważne. O czym była mowa? Aha, no, że nie wiem, siedem minut może zabieg taki, żeby tam, yy, nie wiem, czy to jakaś woda z tego, z tej nogi, czy to, no to chyba krew była, albo coś, nie wiem, że nie była, bo ona była spuchnięta, a teraz już jest taki, no jest luz, nie, jest luz, po prostu chyba taki po, powypadkowy, to był krwiak czy coś, nie mam pojęcia, nie, nie, nie wiem, nie powiem ci, e, ale no po prostu za tydzień muszę jeszcze pójść na taki jakiś re, rezonans magnetyczny czy coś, żeby sprawdzili, czy tam się nic nie stało do końca, ale tak na oko, po movemencie nogi i tak dalej, to raczej wszystko jest git i e, nie stało się nic wielkiego. Oprócz tego, że no, no wiadomo, to będzie nawracać z tego, co mi ziomek mówił. Będę musiał jakieś stabilizatory czy coś. No uważać ogólnie, no bo jeśli to nawraca, to już jest problem. To jakby miałem identyczną sytuację dwa lata temu. Największy problem jest taki, że ja muszę na uczelnię <laughs> jeździć, a jak dobrze wiadomo, ja nie mam blisko na uczelnię, muszę pociągami się tarabanić, ale poradzimy sobie, nie? Poradzimy sobie. Mogę plejta?
Proszę. Dzięki. Więc yy, no potraktowali mnie jak zupełnego psa na tym oddziale. No w sumie aż jestem zdziwiony, że to tak może funkcjonować, nie? No bo <laughs> no jednak yy, no wydaje mi się, że jak ktoś przychodzi i nie jest w stanie chodzić ani nic, no to jednak jest to troszeczkę bardziej nagła sytuacja. Nie, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś, że ja jestem priorytetowy czy coś, ale no na jakąkolwiek pomoc to ja bym nadal się nie doczekał po nie wiem ilu dniach, a jedyną jaką otrzymałem to był na drugi dzień po południu u prywatnego, za którego musiałem tam zapłacić trzy stówy, więc yy, no wiesz jak jest, <laughs> wiesz jak jest. Jestem trochę zdegustowany tą sytuacją, tak to można nazwać, że trochę strach się chorować, nie? Jak, jak jesteś chory, to już lepiej chyba zamknąć się i, i posiedzieć cichutko, że może przejdzie, może umrę, może coś, nie? Bo jak jesteś chory, to same problemy są, jak co, przez przypadek coś się stanie. Bo jakby prawda jest taka, że to, co mi jest, no to no nie jest jakieś takie mega, że straszne. Prawdopodobnie, tak jak mi ziomek mówił, no za półtora tygodnia ściągam y, z nogi ten stabilizatorek i normalnie już mogę sobie funkcjonować, tylko nadal muszę uważać w miarę, mm, więc, ale ogólnie tak pewnie z miesiąc będzie odczuwalne tak mocniej, chyba bo muszę po prostu tą nogę nie, pozwo- nie pozwolić jej za bardzo się odkleić od rzeczywistości, jeśli wiesz co chodzi, nie? Bo jak ona za długo będzie leżeć w jednej pozycji, no to wszystko mięśnie pozanika, tak dalej. Nie żebym miał jakieś mięśnie, ale wiesz, takie klasyczne, jakiekolwiek czucie w nodze, no. No mniejsza już z tym, nie? Po prostu troszeczkę, dlatego też nie było filmu we wtorek, yy, także sorry, na tym kanale. Plan jest taki, żeby teraz, a w ogóle no muszę dostać jeszcze yy, zwolnienie chorobowe, bo oczywiście tego też nie udało się upolować. No nie, nie jest to sytuacja na pewno bardzo fajna, nie? Jest to bardziej sytuacja typu, wolałbym w niej nie być. Bardzo też ciekawy sposób to się stało. W życiu bym się nie spodziewał, człowieku. Grasz sobie w ping-ponga na chillku i po prostu noga się pod tobą ugina. No niesamowite, nie? Dobra, weź mnie, zostaw. No ale tak jak mówię, no to jest nawracający. W ogóle mana mi się szybko kończy. Muszę coś na manę jeszcze? Co za pedofil. Eee, muszę coś na manę jeszcze złożyć? Chyba nie, chyba nie. No, więc... Czy jest jeszcze jakieś ciekawe info związane z tym? Chyba nie. Po prostu, no musisz zaufać, że wszystko będzie git. Ja też tak sobie ufam i... No musi być, nie? Musi być. Tepnąłbym tam, ale jestem bardzo, bardzo zajęty gadaniem. No, ale przynajmniej ludzie niektórzy pomocni, także y, przynajmniej tyle, nie? Oczywiście nie w szpitalu, ani nigdzie, tylko tak o. Każdy wszędzie indziej. Dobra, pobawię się z ropuchą. Co tam, ropucho? Zostaw mnie, człowieku. Złożył merce, to już G G.
No ale siedzieć normalnie przed kompem, robić content ja mogę, nie? Więc z tym nie ma problemu. Mm. Ze szkołą też nie powinienem mieć problemu, szczególnie, że tak się złożyło, że jest Boże Ciało za tydzień chyba w czwartek i mam chwilę wolnego przez to też, więc no... Yy, <laughs> idealnie, idealnie, że kurna, no zostaw mnie. Grałbyś pod A P, byś miał honor, a tak to co? Ty niehonorowa świnio, o kurna, szpa. A! Dobry jest. No więc nie ma takich, no pewnie problemy dopiero będą jeszcze, nie? Bo no mówię, taki dokładny skan, co tam i jak tam się dzieje, bo miałem rentgena, z rentgena nic nie wynikło, w sensie jest wszystko git. Chociaż z tego co zrozumiałem, to ziomek powiedział, że jakieś naderwane ścięgna są, czy coś w tym stylu. Nie jestem pewien, bo nie powiedział mi tego w twarz, tylko powiedział to później. Jakoś tak losowo usłyszałem, nie wiem, czy on se przypuszczał tylko, czy, czy tak faktycznie jest, ale no taki feeling ogólny jest nawet okej, nie? Że nie mam co narzekać. Normalnie da się funkcjonować w miarę. Tylko tak nie obciąża nie obciążając tej nogi. Nogi. Nie wiem, czy kogoś to jeszcze w ogóle obchodzi, dlatego powiem też o tym turnieju Aren, nie? Bo tam chyba oprócz mnie, wy możecie też wygrywać nagrody. Zarąbiste, nie? Co ten ziomuś robi? Mogę to wziąć? O kurda, <laughs> popełniłem błąd. Zostaw mnie. O kurczaki. Żegnaj świecie. Eee, no i tam jakieś nagrody są, już próbowałem e, co nieco ugrać, ale no większość tych kategorii to jest typu zagraj jak największą ilość gier, a jako że mi się, to będzie trwać trzy tygodnie, a jako że mi się zbliża sesja i będę po lekarzach trochę jeździł i no ciężko powiedzieć, co <laughs> będzie jutro, więc pewnie nie, nie wygram tego w żaden normalny sposób na długodystansowców, bo naprawdę jest taka, że te bezrobotne świnie będą grać codziennie po trzydzieści gier, no ja nie dam rady, nie? Nie dam rady tyle grać. Nie jestem e, fizycznie w stanie tego zrobić. Jeszcze chcę robić filmy tutaj, nie? Prawda? Chcę robić filmy, więc no tyle na pewno tam nie ugram, więc nie szykuj się, że zobaczysz mnie na number uno. Może będę najlepszym Polakiem, chociaż pewnie też nie. Ktoś będzie tam dużo grał. Ja nie jestem tyle w stanie. Ym, ale postaram się. Ale myślałem, że może te, które są takie bardziej mm, krótkodystansowe, będę w stanie po, potryhardować, nie? Bo są niektóre takie, które w jeden dzień da się ugrać. No tam mógłbym już coś wygrać, nie? Tak na jeden dzień. Yy, bo no grając, jak to się nazywa? No takie na cały miesiąc to to nie ma szans, że to się uda. Mm, no aktualnie siedzę sobie normalnie, nie? Chilluję. Dobrze jest, dobrze jest. I fajnie jakby było, ktoś by dał info w komentarzach, czy na przykład wrzucać tutaj, oprócz tych filmów, co teraz by były, takie cztery tygodniowo normalnie wrzucam, nie? Ty, ten krzak jakiś taki mały się wydawał, czy mi się zdawało. No ten Pyke to jest taki frajer, nie? Mordozęby bym ci wybił. Gdybym oczywiście w komputerze cię spotkał i by był Thief Wybicie Simulator. A, nowe buty są. Twój recall jest przyspieszony. Ciekawe. Dobra, na bombę go walimy. Nie trafiłem, nie. <laughs> Nie bij, nie bij. Uciekam.
No co za noob. Dobra, wracam. No, czy na przykład oprócz tego jeszcze wrzucać arenowych kilka gierek, nie? Bo mógłbym tutaj wrzucać niby te areny, próbować robić jakieś challenge, ale yy, nie wiem w sumie, czy kogoś by to interesowało? Może, może. Na pewno arenowe byłyby krótsze, bo może bez cięć, no bo no areny się krótko gra. Albo po prostu kilka aren, ciężko powiedzieć. Bo pewnie będę je grał ze względu na to, że wiesz, jak już jestem w tym turnieju, nie chcę zawalić zupełnie sytuacji, uratuję godność Polski, postaram się coś ugrać. Dobra, ja ich tutaj domykam. Uratuję godność Polski, albo się chociaż postaram to zrobić, a ten to co? Uuu, złapany w ścianie! Co jest? Dawaj mu bombę. Bomba? Dobra, ja się tepnę, ja nie mam many. I have no mana. Już, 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 już tepnę. Mm, co w ogóle iść? Dobra, w Rabadona, bo nudy na życiu. Jak ja kurna nie mam gdzie tepnąć. Kurde, no nie mam gdzie tepnąć. I tak tepnę. Może nie musiałem nawet, ale dobra, nieważne. No, przyszedłem pomóc. Nice, W P drużyno. Moja Diana jest trzynaście jeden, wow, gratulacje. No i ogólnie jeśli dzisiaj jestem trochę bardziej przymulony, to sorry, ale no trochę zmęczyła mnie to sytuacja, bo szczerze to nie wiedziałem, co mam <laughs> trochę, no nie, no słaba sytuacja jest, no taka prawda, ale nie ma co się poddawać, nie? Życie mnie testuje. Kurna, przeżyło bydle. Dobra, robię dżuka, nie? Zostaw mnie, dziecko. Chowam się. Nara. Życie mnie testuje, nie? Najtrudniejsi wojownicy mają yy, najgorsze wyzwania. Coś w tym stylu. W sumie nie, mogłem nie żyć już teraz, ale skoro żyję, no to chociaż opowiem o tej historii. No, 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 więc no nie wiem. A ciekawe w ogóle, czy jakbym na przykład zamiast bycia młodym, pięknym, wysportowanym, dwumetrowym, inteligentnym człowiekiem, mainem Gragasa, to bym był, powiedzmy, starszą osobą, to czy by mnie tak o z buta przyjęli, bo nie wiem. A, w ogóle ja nie skończyłem mówić na początku chyba, dlaczego y, pojechałem y, samochodem zamiast karetką. To też jest ważne, bo dyspozytor powiedział, że karetka nie przyjedzie. Powiedział, że karetka nie przyjedzie, a później okazało się, że ona przyjechała w to miejsce, skąd ja odjechałem. Więc zajebiście, że dyspozytor może mi powiedzieć coś w stylu właśnie, że to nie jest nagła sytuacja, że no niech pan, jak ma pan czym podjechać, to niech pan podjedzie, bo no jakby my nie będziemy wysyłać na takie rzeczy karetek. I tak mówię, dobra, nie, nie wiedziałem, że to tak się robi tutaj takie y, szachraje, że nie wysyła się do takich rzeczy karetek. No dobra, musi zagrażać życiu, albo oddychasz, a nie oddychasz, albo nie przyjeżdża. Y, więc no pojechałem samochodem, właśnie tym y, z jakimś ziomkiem, sorry, że zapomniałem imię, kurde, a nawet się witałem, przedstawiałem i tak dalej, dzięki, że tam pomogłeś też. Ym, nieważne, nieważne, no. Yy, no i <laughs> mówię, przyjechała ta karetka i później na tym yy, <laughs> Na tej sorze, to oni mówią, że no jakby przecież przyjechała, a pan tutaj jest, co co pan? Przecież miała pana przyjechać i już była, a ja, no dobra, nie, no to do, ugadajcie jedną wersję, ugadajcie jedną wersję. Dawaj, bomba. Boom. Bomba, bomba. Weź mnie huknij, nie? Zabijcie mnie, Polaki. Zabijcie mnie. O kurde, to może być int. A może jednak nie? Dawaj go też. Go też mamy. Chodź tu, żaboludzie. Musimy go mieć. Kurde, zdążył Nexus umrzeć. No dobra, to by było na tyle. Siema, nara, elo i cześć. Pa.